Cześć drodzy widzowie, dzisiaj spotkałem się z Marcinem Naruszczką. Cześć Marcin.
Cześć, witam wszystkich widzów.
No jedna z większych walk na pewno w twojej karierze przed tobą, szansa na pas mistrzowski organizacji Oktagon. Jak się czujesz na miesiąc przed, przed tym starciem?
Fizycznie? Takie pytanie. Fizycznie, psychicznie, czy, czy jak? Czy, czy i tak.
I tak, i tak.
E, fizycznie czuję się całkiem nieźle. Po raz pierwszy od, e, nie wiem, chyba nigdy nie robiłem tak, że już po prostu robię sobie wagę. Tam mam jakąś już tam fajną dietę zrobioną, te kilogramy lecą. Tak więc mam nadzieję, że psychicznie później nie, trochę odpocznę, bo nie będzie mnie stresować robienie wagi. No to no fizycznie generalnie się, czuję się super, nie? No psychicznie czuję się jeszcze lepiej. Jestem ojcem dwójki wspaniałych dzieciaków. Niedawno mi się urodziła córa. Tak więc jestem szczęśliwy tatą, głową rodziny, tak więc wyśmie- czuję się wręcz wyśmienicie.
Jest jakieś dodatkowe obciążenie, że to jest Karlos Vemola, że to jest pas mistrzowski?
Czy to jest obciążenie? Nie, no fajnie. Ja też się cieszę, bo, bo nie powiem, że e, jakiś czas temu już się zastanawiałem, co tam dalej robić z tą karierą, bo te walki różnie się toczyły, ale od kiedy wróciłem do Mirosława, e, takiego złapałem, nie wiem, chyba już po raz trzeci kolejny oddech i no, chce mi się bić, jest progres, fajnie wszystko wychodzi no i, i w klatce, i poza klatką, i na, na macie. Do, do, dodatkowa motywacja, tak jak przed chwilą wspomniałem, no kurde, mam dwójkę wspaniałych dzieciaków, kochającą żonę, super rodzinę, która za mną stoi. Moja mama w końcu zaakceptowała to, że po trzydziestu dwóch walkach zaakceptowała <laughs> to, że, że się bije, tak więc yy, też jak przyjeżdżam do domu, czy tam yy, jestem w domu i tam po prostu przed, gdzieś tam jestem w cyklu przygotowawczym, to nie ma takiego tematu tabu i tam po prostu każdy mi tam pomaga, bo to też tam jakieś było też pewne obciążenie, że tam się o tych walkach w domu mnie nie rozmawiało. No tak więc jest super, no, kozacko.
Ty to nie wiedziałem, że u ciebie taka sytuacja, że, że, że to, tu jak przychodziłeś do, jak się widziałeś z rodzicami, to nie mogłeś nic wspominać o walkach? Czy jak to wyglądało?
Nie, znaczy no tam tata tam oglądał, nie, tam każdy się, no normalne, no, tylko że po prostu, no, tak jakoś, moja mama jest starszej daty, to jest już kobieta grubo po siedemdziesiątce, bardzo fajna, żywa babka, super, wiesz, kochana kobieta, no ale ona, wiesz, no, wiesz, no palpitacja serca, wiesz, mama, syn wychodzi, bi, biją się, krew się leje, wiesz, nie, i ten, i ona po prostu, no, ciągle, doszliśmy tak, do, bo ona mi cały czas coś tam mówiła, że no może byś się nie bił, coś tam, no wiesz, a ja po prostu No doszliśmy tak, że nie rozmawialiśmy o tych walkach, nie? Wiesz, o co chodzi, no po prostu, wiesz, ktoś tam brat, czy ktoś tam rozmawiał i, i tak, wiesz, tak, no tak, nie wiem, no dziwnie było, nie? No nie, nie, nie zaczynaliśmy tematu, o tak, nie?
To co takiego się stało, że twoja mama zaakceptowała to w końcu?
No wiesz co, nie wiem, no rodzina, no po prostu, wiesz, no widzę, że to tam, wiesz, dużo fanu mi to sprawia, nie? I że się zmieniłem jako człowiek, yy, po prostu, wiesz, jak się pojawiła rodzina, że te, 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 te walki to jest moje drugie życie, moje hobby, yy, coś, co, da, co daje mi powera dla mnie, dla całej rodziny i po prostu, no, że, że wiąże, no, że wiąże po prostu dużą taką, dużą taką chęć toczenia tych boi, poprawiania siebie, czynienia coraz lepszym, może też e, no też to, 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 to jakoś tam może podpatrzyła tam, że gdzieś tam, że to nie jest taka mordobicie, wiesz, jak, jak to tak dużo starszych ludzi uważa, że to jest, wiesz, wchodzą, leją mordobicie, krew się leje, tylko że to jest naprawdę, e, że sport to nie tylko bieganie i lekka atletyka, ale tak samo sportem to jest e, klatka, no.
Wracając do klatki, wracając do Karlosa Vemoli, już rozumiem, że trener Mirek go pewnie ma rozgryzionego na, na każdym czynniczek. Co już, już rozmawiacie na treningach, na co trzeba uważać? Jak to wygląda?
Wiesz co, no to nie tylko trener Mirek, bo trener Mirek to jest, wiesz, super taktyk i w ogóle, wiesz, dusza, dusza, dusza klatki. On go oczywiście, wiesz, taktycznie rozpracował. E, powiedział, co mamy robić, jak mamy robić. Jakub Ogonowski, mój trener od motoryki i budowania siły, rozkłada to na rundy, bo to będzie pięć rund i żeby tego tlenu wystarczyło. Rozłożył to, te treningi, to co Mirek powiedział, co mamy robić w tej klatce, to trener Ogonowski ułożył ćwiczenia pod to, żeby ta, ten ruch był w tej klatce płynny i nie było takich pustego chodzenia. Współpracuję z Maćkiem Skupińskim od stójki, który tam pomaga mi akurat w sprawach takich klinczowych, bo to podejrzewam, że może być z Vemolą się tam stać, że gdzieś tam wejdziemy do klinczu. No i kolega, przyjaciel Michał Leksiejczuk, który, z którym, który no, ustawia mi stójkę już trzeci, czwarty miesiąc do drugiej walki. Teraz walkę miałem z Ericiem Spicleyem, no to wyglądało już to całkiem nieźle. Gdzie Juras jakiś czas temu z Janiszem mówili, że Naruszczka to się nie zmieni i tymi cepami będzie rzucał, a tu jednak pokazałem, że, no, że potrzeba mi było po prostu osoby, która do mnie trafiła. Trafił do mnie Michał Oleksiejczuk, no i on kieruje to stójką na, te, na tego Vemolę, tak więc ja jestem bardzo, no bardzo, no bardzo szczęśliwy, zadowolony, że mam takich ludzi wokół siebie, którzy kierują, kierują mną, żeby te walki wyglądały jak najlepiej.
Jedziesz tam jako mocny underdog, bo walczysz z miejscowym bohaterem. No, Vemola jest jednym z największych w ogóle europejskich nazwisk w swojej wadze. Przegrał ostatnio w dwa tysiące dziewiętnastym roku bodajże z Attilą Vecsem, który również jest mega nazwiskiem. Jedziesz jako totalny underdog, zapewne i u bukmacherów, i u kibiców. Jak się czujesz w tej roli?
No to generalnie zawsze lubię być underdogiem, nie? Ja chyba, nie wiem, Ile ja walk toczyłem underdog, że jako underdog, w ogóle mnie to nie spina, wręcz ja to się lepiej czuję z tym. Kursy chyba dziesięć do jednego jest w ogóle tam u nich, wiesz, to, to, to jestem to, totalnie zawsze underdogiem, nie? To tak już od nie wiem ilu, ilu walk. Gdzie ja jadę za granicę, to zawsze underdog, underdog. Mnie to w ogóle nie spina, wręcz mnie to cieszy, bo, bo nie ma tej jakiejś tam presji, że tam musisz, nie musisz, czy tam nawet y, gdzieś tam spotykam ludzi, którzy się interesują, no kibiców moich i tam no musisz, bo on taki, taki, a to po prostu, wiesz, no jestem underdogiem, wychodzę, robię robotę, przyjeżdżam, zakładam pasy i tyle, no i jadę do domu.
A propos europejskich pasów, to pamiętam, że ty miałeś dwa pasy niemieckiej organizacji. Nie pamiętam, Respekt?
Respektu, no respektu, no to było respektu to dawno, to w ogóle już milion lat temu, to jeszcze te M M A takie było, wiesz, bo to było chyba ze dwanaście lat temu, to była bardzo fajna wiodąca wtedy w Niemczech, w Niemczech federacja, oni się no fajnie rozwijali, bo tam i Bilstein się bił i, i, i jeszcze nie pamiętam, tam takich tych paru jest tych Niemców, co się, co tam i w U F C się bili, to oni tak tam mocno szli, tam się później to rozpadło, bo tam się wspólnicy rozeszli, jak to zawsze o pieniądze.
Respektu, no.
No to akurat miałem, bo miałem w półciężkiej yy, i, i w średniej. No, no w półciężkiej to <laughs> się śmiałem, bo, Mir, bo Mirek do mnie mówi zawsze, żebym do kieszeni coś wsadzał na wagę, bo była niedowaga zawsze, nie? Po pięć, i to nie tam kilo, tylko <laughs> wagi było po pięć kilo, po, po cztery pięć kilo. No ale miałem, nie? Dawno temu, czas powtórzyć.
No właśnie chyba czas powtórzyć, tak wspomniałem o tym, że może najpierw jeden pas oktagonu, później drugi pas oktagonu należy przywieźć.
Tak, nie? Nie, już chyba, wiesz co, te dziewięćdziesiąt, chociaż dziewięćdziesiąt trzy nie ukrywam, że sparuję z chłopakami dziewięćdziesiąt trzy. Tak powiem ci, że dla mnie o tyle z dziewięćdziesiąt trzy jest troszeczkę łatwiejsze, bo oni są mniej ruchliwi, nie? Nie, wiesz, a siłowo to ja nie odstaję, bo ja i sparuję i z ciężkimi i, do, i dociążam, o, tak, dociążam i ciężkich i dziewięćdziesiąt trzy, tak więc te kilogramy to jakoś tak yy, dla mnie tam nie, nie, jakoś tam nie robię, bo jestem dosyć silnym chłopem.
Ostatnio twój klubowy, klubowy kolega miał okazję również spróbować sił w walce o e, pas oktagonu. Mówię tutaj o Kamil, Kamilu Mindzie. Widziałeś tą walkę, oglądałeś, co tam poszło nie tak twoim zdaniem?
Tak, wiesz co, oglądałem to w studiu akurat, bo Oktagon tutaj, kurczę, na polski rynek chce w ogóle wejść i oni robili taki studio, wiesz, studio polskie i miałem przyjemność, bardzo dziękuję tu włodarzom, że mnie zaprosili. Znaczy, no, no, no wiesz, tym władzom, żeby tutaj prowadzić, no co mam powiedzieć, no, wiesz co, no mi to bardzo szkoda, bo fajnie ta walka szła, to się fajnie układało, nie? I no widać było, że to wchodziło i to, to tam, kurde, no, no nie wiem, no to jest taki, taki sport, no dostał pstryczka w nos, No i tyle, nie? Bo tak na dobrą sprawę na przestrzeni tego, co oni się tam bili tych, te, te, tej rundy, tej półtorej rundy, no to kurczę, wiesz, Kamil go karcił co chwilę, tam brakowały centymetry, żeby go znokautował, nie? Bo te ciosy gdzieś się zatrzymywały przed twarzą albo dochodziły tam gdzieś, kurczę, na klatkę, bo troszeczkę wyższy był od niego ten Budaj i, i tak, no szkoda, nie? No, no, ręce opuścił, trafił, no widać, że ten Budaj też nie jest jakiś tam, kurczę, ogryzek i że to naprawdę jest niezły gość, bo, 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 bo Kamil jest y, mocnym chłopem, nie? Naprawdę, jest, tu sparujemy i, i on sparuje z chłopakami i obserwowałem go i po, po, podpatrywałem, popomagałem. No szkoda, nie? Naprawdę, bo myślałem, że przywiezie ten pas.
Jak, Marcin, już tak na powoli na samo zakończenie, jak yy, wyglądają twoje plany sportowe i kontraktowe, można powiedzieć, bo czy ty masz kontrakt z Fenem cały czas, czy teraz na wyłączność z Oktagonem?
Nie, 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 słuchaj, no to jest tak, bardzo dziękuję tam w ogóle Fenowi, bo się mogę bić, ja mam kontrakt z Fenem, mam wywalczoną, wywalczoną walkę o pas, bo mało tam pewnie kto wie, ale mam chyba siedem czy osiem walk w Fenie, jedną, jedną miałem porażkę z Grzybykiem i jeden remis z Martkiem i mam wywalczoną walkę o, walkę o ich pas i bardzo możliwe, że pewnie o ten pas się będę bił, ale w miarę tego możliwości, bo miałem robić walkę tam z Sosiczem rewanżową, ale tak tutaj trener mówi, że to nie ma co się kroków wstecz cofać, niech on wygra na wyżej ewentualnie walkę albo dwie i wtedy możemy sobie porozmawiać, no bo na obecnej chwili no to trochę byłoby takie, no danie prezentu komuś, nie, no bo tam był niejednogłośny remis, niejednogłośne zwycięstwo, ja później teraz wygrałem kolejną walkę, nie, i tak jakbym mu dał teraz ten, ten rewanż, to to tak, wiesz, tak trochę, no Mirek mówi, że to tak nie, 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 że Narwiak mi zrobi. A zobaczymy, co, jaki pomysł też mają na to włodarze. Paweł Jóźwiak jak najbardziej powiedział, słuchaj, masz możliwość, bij się, bij się tam w oktagonie i wiesz, i promuj, promuj Polskę i promuj nas. Tak więc fajnie, nie? Mi się wszystko kontraktowe sprawy fajnie układają, nie mam problemu z, z włodarzami Fenu, są jak bardziej za mną. Prezes mnie popiera, jak zaraz po walce też do mnie dzwonił, mówił, że gratuluję, fajnie, wyjeżdżałem przed tą walką, to yy, wiesz, mówi, kurde, wygraj to, bo nie wiem, jak to później zrobić, bo trzeba wa- zrobić walkę o pas, mówi, żebyś, kurde, wiesz, no przegrasz, no nie wiem, no mam już obiecaną, ale no będziemy musieli, wiesz, jakoś to, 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 to zrobić. No, ja mam takie, wiesz, relacje z Fenem mam naprawdę bardzo pozytywne. Chciałbym, no, chciałbym, no, chciałbym mieć tak zawsze, jak przez swoje kariery, to chciałbym mieć zawsze tak, jak mam z nimi.
To już teraz takie ostatnie pytanie naprawdę.
Dobra, dobra.
<laughs> Jak będzie wyglądał ten ostatni miesiąc twoich przygotowań? Czy teraz są najcięższe sparingi, później już okres świeżości?
No.
Jak to wygląda, gdybyś mógł naszym widzom przybliżyć?
Na krótko? No na krótko to co będzie wyglądać? Muszę jechać na obóz. No muszę, bo rozłąka z rodziną, ja jestem strasznie <laughs> związany z dzieciakami. No to pojadę teraz na obóz od poniedziałku.
na dwa tygodnie, tam z przerwą w weekend, bo muszę do szkoły wrócić, tam się na uczelni pokazać. Później przyjeżdżam, mm, jakieś tam sprawy takie swoje tam, no normalne też treningowe, jakieś biegania, coś tam spotkam się na pewno z Kubą Ogonowskim. No i jest już krótki plan taki, żeby do Michała Oleksiejczuka pojechać się tam na te ostatnie tam pięć, cztery, pięć dni, żebyśmy doszlifowali stójkę, jakoś tam e, akcje takie pod, pod Vemolę. No i ostatni tydzień to co? Dobijanie wagi, le, robienie jakichś tam lekkich, już jakieś lekkie treningi, tam już Ogonowski, Kuba już mi na pewno tam już to rozpisze, co robić, lekka siłka, lekkie bieganie, lekkie jakieś tam rozruchy. No i co? No i później waga. W dniu w tym to fajnie, bo z, z, pierwszy raz w ogóle miałem coś takiego teraz, że pojechaliśmy na tą walkę ze Space, ze Space Layem, no to ze mną był Kuba Ogonowski, no bo on jest tym trenerem od motoryki i robi mi rozruchy przed walką, nie? No to powiem Ci, że pierwszy raz miałem coś takiego, że jak wszedłem na, na, na walkę, to byłem tak luźny, nie? Takie to wszystko było rozluźnione, że no w szoku. No i teraz nie wyobrażam sobie czegoś innego, żeby też na ten ostatni tydzień przed, przed, przed walką, żeby nie, nie spędzać z nim czasu, żeby on nie był przy mnie, no bo te tam już techniki nie poprawisz, nic nie zrobisz, to jedynie co możesz to aktywować tylko mięśnie i chciałbym, żeby on, on przy tym był, bo naprawdę no ma super wiedzę, nie? Naprawdę jest mega gość.
No także drodzy widzowie, wszyscy trzymamy kciuki za Marcina Naruszczkę w walce o pas mistrzowskiej organizacji Oktagon. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas na ten wywiad.
Dziękuję bardzo. No i co? Pozdrawiam wszystkich i słyszymy się następnym razem. Siemanko.